Dzień dobry, moi drodzy. Dzisiaj witam. Dzisiejsze nagranie pragnę poświęcić sprawie, sprawom ziemskim, przyziemnym, sprawom e, finansowym. Kochani, po prostu jest kwestia taka, że e, zawsze jako osoba jakaś tam fi-, filozoficznie nastawiona do życia i, i e, artystycznie, zawsze miałam problem z mm, rozmawianiem na temat pieniędzy. Uległam takim pewnym mitom i było to gdzieś tam zasłyszane w moim otoczeniu, w mojej rodzinie, że dżentelmeni nie rozmawiają o pieniądzach. I, i sami sobie pomyślcie, a najlepiej napiszcie w komentarzach, jak się wam wydaje, co to jest za e, e, stwierdzenie. No w każdym razie jest to jakieś przewartościowanie siebie. E, ja słyszałam już długo, długo po tym czasie, jak bardzo, bardzo się mi to wbiło w głowę, że dżentelmeni nie rozmawiają o pieniądzach, e, dlatego, że je mają. No ale tego sobie nie mogłam jakoś zbyt wcześnie, to do mnie nie dotarło. Dotarło to do mnie dosyć, dosyć niedawno. Także taka troszkę moja e, egzystencja w jakimś sensie e, była oderwana od rzeczywistości. E, nie, nie, nie wyrobiłam sobie takiej rzeczy jak właśnie dążenie do finansów, do finansowego spełnienia, do kariery, jaką kariery potwierdzonej stanem konta. Ba! Długą, bardzo długą część mojego życia spędziłam, żyjąc za te wszystkie takie najbardziej minimalne pensje. I chciałam powiedzieć, że moje sposoby na życie i to było z tego, co posiadałam, to było też wspieranie innych ludzi. Oczywiście było to na pierwszym miejscu w moim życiu. To było takie wspieranie z niedostatku finansowego celem zasłużenia na miłość, uwagę i, i docenienie. No i tak też, tak też byłam doceniana. Powiem, mówię to teraz tak sarkastycznie, e, ponieważ e, jeżeli przejawiamy się e, z braku, który w nas jest, z niedocenienia samego siebie, e, z chęci pozyskania z otoczenia tego, co żeśmy sobie sami nie dali i co, co nie otrzymaliśmy, a potem nie daliśmy też sami sobie te wszystkie psychologiczne wartości miłości, uwagi, poczucia bezpieczeństwa, to to wszystko tak wpływało, że w wielu relacjach byłam, byłam wykorzystywana, po prostu byłam, byłam w takim, no byłam w kontekście ofiary. I, i powiem Wam teraz z dzisiejszego dnia, w tym dzisiejszym dniu mogę powiedzieć w ten sposób, że, że to stało się jakąś dla mnie przyczyną do refleksji, by, by pracować nad sobą, by dawać sobie uwagę i, i, i tą miłość, której się gdzieś tam nie otrzymało w dzieciństwie. Na pewno nie są to obce Wam e, tematy. No i, e, i osoby, które w jakiś sposób mnie tam finansowo wykorzystały, czy, czy, czy jakoś inaczej po prostu potraktowały mnie tak, że potwierdziły mi znowu, aha, znowu, znowu, znowu brak wartości, znowu, znowu nic nie znaczy, znowu. Te osoby teraz dla mnie są naprawdę wielkimi nauczycielami z tego względu, że mogę na to popatrzeć, co było nie tak, jaki negatywny był mój stosunek do samej siebie, że pozwalałam na to, zgadzałam się, a nawet dążyłam do tego podświadomie, by spełnił się jakiś taki negatywny scenariusz. No i cóż, no na pewno nie jestem sama z osób, które w ten sposób jakoś układały sobie e, życie, e, ponieważ wielu ludzi już zaczyna też, też to dostrzegać, że, że no, nie są, nie są tam, gdzie by chcieli być, tak? No. Powiem wam, że e, w jakiś sposób ten, e, ten scenariusz e, jeszcze nie do końca od, ode mnie odpadł. Wiem, że moja tożsamość to jest tożsamość twórcy, natomiast, natomiast bardzo e, trudno jest mi, dalej jest mi trudno mówić na temat y, pieniędzy. Wiem, że moja twórczość jest nietypowa i bardzo, bardzo ciekawa, wydaje mi się, z różnych punktów widzenia. Dla mnie jest to rzecz, w której się w pełni realizuję i czuję, że to, co tworzę, to jest takie, jakie ma być właśnie. Czy to jest literatura, czy to jest tutaj jakiś filmik. Powiem wam, robię to, robię to z całą sobą. I tak się bardzo w to zaangażowałam, żeby tworzyć, że znowu zapomniałam o kwestii finansowej. To znaczy zaangażowałam się. Kupiłam laptopa, którego teraz mogę nagrywać ten filmik, który ma lepsze, lepsze parametry i, i jest to wszystko lepiej i widzialne, i, słyszal, i, i słyszalne. Dla mnie sprawy techniczne były bardzo ważne, bo, bo wiem, że Teraz już nie jest taki, teraz już jest inny okres, teraz już fuszerka pod względem technicznym po prostu jest dyskwalifikująca i ja tak uważam, że powinny być w miarę duże standardy tego, co się przedstawia ludziom. To jest YouTube, czyli to jest twoja tuba, tak? Ale przez tą tubę, kiedy, kiedy ja przemawiam, czy ktoś inny się tam e, zapoznaje ludzi ze swoją wiedzą, ze swoimi zainteresowaniami i czy daje jakiś kurs, no to wszystko jest to na jakimś, na jakimś e, technicznym poziomie, no. Już jesteśmy do tego przyzwyczajeni, jest to jakiś pewien komfort, także tutaj no, myślę, wydaje, że, że teraz nawet jak to mówię, to, to po prostu jest to taka oczywista oczywistość, ale wydałam pieniądze, których nie miałam. Znaczy po prostu wzięłam kredyt i teraz go spłacam. Chcę, żeby filmiki były lepszej jakości. E, zainwestowałam w, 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 w mikrofon, e, który jest dobry do, do nagrywania, jeżeli nagrywam gdzieś, na, gdzieś w terenie na, na smartfonie. Puh, no i powiem Wam, e, tak, to są takie sprawy techniczne. Wiem, że moja twórczość podoba się e, zarówno od strony literackiej, te nieliczne osoby, które e, miały okazję wysłuchać moich e, różnych prezentacji, e, wiem, że bardzo to na nich pozytywnie wpłynęło. E, I także sama uważam, że moje, moje wiersze są bardzo dobre. Moje teksty trafiają do ludzi, do serca. Zdaję sobie z tego sprawę, że prezentuję przekaz trafiający, trafiający do serca. I teraz popatrzcie, to uduchowienie jest piękne, ale też potrzebna jest materia. Tak jak pani, tak jak pani Sylwia Kocoń ma swój kanał Duch i Materia, który Wam gorąco polecam. Właśnie słuchając jej, jej live'ów, Zobaczyłam, że jestem tak bardzo po stronie ducha, natomiast potrzebuję zbalansować tą kwestię ducha i materii. Dlatego proszę Was, abyście e, wsparli mój kanał, e, pomogli mi w spłacie e, tego laptopa, e, ale też jest to, jest to inna bajka i powiedzmy, że ja sobie to będę płacić w ratach, ale jeżeli ten mój duch, to co do Was y, mówię, te moje przyśpiewki i monologi, y, te moje opowieści, opowieści mniszka, jeżeli do Ciebie trafiają, to proszę Cię o, o to, abyś wyraził to poprzez wpłatę na konto PayPal, na PayPal albo na przelewem tradycyjnym na konto. Będzie to dla mnie taka, takie wzmocnienie i równocześnie pomoże mi to w utrzymaniu siebie, psa i kanału. Ponieważ moje, moje, moją, moje zaplecze finansowe jest to renta, która wynosi tysiąc dwieście złotych i nie jest, nie jest to jakaś rewelacja, aby w spokoju móc tworzyć i nie, nie zabiegać po prostu inaczej. Aby, jeżeli mam się tym zajmować zawodowo, zawodowo w sensie realizować tą pasję i przekazywać Wam dobre treści, no to proszę o wsparcie, wsparcie mojej twórczości. Proszę o wzmocnienie tego elementu materii w moim życiu. Bo to jest coś, co mi pokaże też, że to, co robię, ma dla Was znaczenie. Pozdrawiam Was. Spotkamy się następnym razem. Mam kilka już zaprojektowanych treści.
Także jeśli chodzi o następne spotkania filmowe, będzie, będzie kilka ciekawych tekstów. Będzie tekst pod tytułem Skurcz i rozkurcz. Będzie strefa jedenaście B, tak to nazwałam, i będzie to opowiadanie o strachu, o emocji strachu, z którą bardzo często się spotykamy. I także zostaw lajka, ale nie lajka na strach, tylko na to, że yy, podoba Ci się to, co tutaj robię. Następny, następny film będzie dotyczył skurcz i rozkurcz. I będzie dotyczył trochę oddychania, trochę naszego nastawienia do życia, do tego, co się dzieje, do tego, co się wydarza. Także żegnam się z Wami i do następnego. Pa, pa.